Siema, R C Świry, to kilka info o silnikach. Kolega przede wszystkim nie wiem, co to za silnik Sweet, pewnie to jest jakaś jego nazwa, bo silniki też potrafią mieć jakieś tam swoje nazwy, to na przykład mamy jakiś, no to są Hobby Wing, ten się nazywa Just Talk, jakiś tam Ezron, inne, to pewnie jest jakaś nazwa. Pierwsza zasada, silniki y, mają podane wszelkiego rodzaju wymiary i są w pewien sposób standaryzowane. Najczęściej silniki są oznaczone takimi symbolami, tutaj na tym Wam pokażę. Widzicie, co tu jest napisane? Tu jest napisane trzydzieści sześć sześćdziesiąt. Na wielu silnikach jest to napisane na obudowie, ale na wielu też nie jest napisane, ale zawsze mamy w instrukcji to napisane. I co to oznacza? O, tu posłuchajcie, tu mamy przykładowo trzydzieści sześć sześćdziesiąt. Czekajcie, zdajemy to trochę. <laughs> Tu nie mamy nic napisane, na przykład na tym silniku. Tu mamy napisane trzynaście i pół T, też Wam powiem, co to znaczy. A tu mamy napisane czterdzieści dwa sześćdziesiąt osiem, co oznacza, posłuchajcie, pierwsze dwie cyferki, czyli tutaj w przypadku tego czterdzieści dwa, a tu co mieliśmy? Tu mieliśmy trzydzieści sześć, oznacza średnicę, tak? To jest średnica silnika, pierwsze dwie cyferki. Natomiast drugie sześćdziesiąt, a to w tym przypadku sześćdziesiąt osiem oznacza długość. Tu mamy, posłuchajcie, że to jest sześćdziesiąt, widzicie, no to jest sześć centymetrów, ten jest sześćdziesiąt osiem, czyli jest osiem centymetrów dłuższy. Po średnicy też widzicie, że są większe. To są na przykład, posłuchajcie, to takie, to jest typowy do dziesiątek właściwie do modeli silnik. Ten też, ten do ósemek już właściwie, chociaż ten czasami mógłby być użyty do ósemek, ale takich lżejszych, jest trochę dłuższy, tak, większy. To jest podstawowa, powiedzmy, taki jakiś wymiar silników i pod to trzeba też zwrócić uwagę, bo w niektórych modelach jest ograniczone miejsce i nie wejdą nam inne silniki, większe silniki. Teraz tam wspomniałeś coś o otworach. Patrzcie, tutaj mamy na przykład y, rozstawy otworów są standardowe przeważnie we wszystkich silnikach, no bo wiadomo, są do różnych celów stosowane w różnych modelach, czy nawet w innych rzeczach montowane, więc muszą mieć jakąś standaryzację, żeby producenci danego czegoś wiedzieli, jak na przykład zrobić uchwyty, żeby te silniki zamocować. Teraz na przykład w dziesiątkowych, posłuchajcie, w dziesiątkowych przeważnie są śruby mm, trójeczki, tak, M trójki. Natomiast już w tym trochę większym, chyba tutaj, tutaj nie wiem, czy tutaj widzicie, to wygląda, no standaryzowane są te, te otwory. Tutaj chyba w tym, w tym też są trójki, ale na przykład w tym ósemkowym mamy dwa rodzaje otworów, też są standaryzowane, ale posłuchajcie, część otworów jest na M trójki, tak jak tutaj, że możemy też na te mniejsze śruby sobie założyć i część otworów jest na M cztery, tak?
No i oczywiście mówię, te otwory są w pewien sposób standaryzowane. Tutaj mieliśmy takie oznaczenie na przykład trzynaście i pół T, też możemy spotkać na wielu silnikach, to oznacza ilozwojowy jest silnik. Ten jest trzynaście i pół zwojowy, jak będziemy mieli jakieś dziesięć i pół, no to jest dziesięć i pół zwojowy, osiem T to osiem zwojowy, no różne są. Mamy silniki szczotkowe i bezszczotkowe. Te bezszczotkowe oczywiście są tańsze, czyli są ze szczotkami, to są tutaj ja akurat mam bezszczotkowe w ręku. Mam gdzieś szczotkowe? Nie, nie mam tam żadnego szczotkowego, to wam nie pokażę. Następnie jak mamy silniki bezszczotkowe, one potrafią być bezsensorowe i z sensorem. To akurat mam wszystkie sensorowe. Widzicie, jest tu wejście na sensor, który idzie do regulatora. Sensor po prostu tam mierzy jakieś tam położenie wału i tak dalej. One są w pewien sposób bardziej delikatne, więcej danych idzie do regulatora, bardziej delikatne w ruszaniu, bo ma położenie tego wału i tak dalej. Chociaż są też zestawy na przykład, no nie zawsze muszą być zestawy, żeby był regulator z silnikiem, ale najczęściej to jest właśnie w pewnych zestawach, że te silniki bezsensorowe potrafią być w pewien sposób tak ze sobą zestrojone, silnik z regulatorem, że naprawdę nie ma jakiejś takiej dużej różnicy właśnie w tym takim, takim ruszaniu, bo występuje takie zjawisko cooking. Wielu z Was się pyta, co się dzieje, bo jak ja wolno wciskam gaz, to ten model jakby tak szarpie. To jest tak zwany cooking, on się tak nazywa i to właśnie jest związane z tym, że to są silniki bezsensorowe i, i regulator nie zna w pewien sposób tego położenia wału czy coś w tym stylu. No ja mówię, nie jestem dobry z elektryki, więc wybaczcie, jak czymś się mylę, ale to mniej więcej na tym polega, więc ten silnik na tych wolniejszych, takich malutkich, wolniutkich obrotach jakby troszeczkę szarpie ten model. Dopiero jak moc troszeczkę więcej wciśniecie, to wszystko jest ok, ale są też zestawy jak współpracujące bezszczotkowo z sobą tak, że praktycznie ten cooking nie występuje. W, w sensorowych nie będzie to występowało. I to mówię, to są najważniejsze w pewien sposób wiadomości o silnikach. No oczywiście posłuchajcie, tu mamy różnej wielkości silniki i te silniki też dobiera się do modeli, tak? Ja tu mówimy o samochodach, ja nie mówię o jakichś samolotach i innych rzeczach. Regulator, silnik, dobiera się to do modelu, do jego wielkości, do jego wagi, aby to wszystko jakoś jechało, żeby uciągnęło, żeby <clears throat> baterie z tym dobrze współpracowały, bo jak damy baterię o za małym C czy coś, ona nam zacznie puchnąć. Jak damy za małe jakieś silniki, regulatory, to nam ruszy, ale nie uciągnie tego, będzie się męczył, pójdzie to wszystko na baterię. I nie, no więc trzeba też w pewien sposób to dobierać, ale mówię, standaryzacje są. Także mówię, wytłumaczyłem Wam powiedzmy jakieś podstawowe pojęcia dotyczące e, oznaczeń na silnikach. Więc jak Wam się podobało, to nie zapomnijcie zaobserwować, dać serducha, udostępnić, aby ta wiedza płynęła szeroką rzeką wiedzy R C. Przekazuję Wam, co wiem. Także docencie to i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się.